Ruszyliśmy ze składaniem wniosków. Do dziewiątego marca można takie wnioski do budżetu obywatelskiego składać. Kwota pięćdziesiąt jeden milionów złotych do wydania, w tym około czterdzieści milionów na projekty dzielnicowe, pozostała część na projekty ogólnomiejskie. Warto pamiętać o tym, że trzeba złożyć też takim projektem listę piętnastu podpisów. Będziemy organizować też trzy maratony pisania projektów, jeden czwarty już, już za nami. Będą cały czas dyżury też w wydziałach, w jednostkach można się kontaktować, dopytywać, uzyskać szczegółowe informacje, jeżeli jakaś pomoc przy składaniu projektów jest potrzebna. Następnie trafią one do weryfikacji. Do dziewiątego czerwca poznamy wyniki weryfikacji formalno-prawnej tych projektów, a później na przełomie września i października przed nami głosowanie i to wtedy mieszkańcy, wszyscy mieszkańcy Krakowa będą mieli możliwość zdecydowania o tym, które ze złożonych projektów i to na poziomie dzielnicowym, i na poziomie ogólnomiejskim trafią do realizacji.
No i chcieliśmy też mieć jakieś takie miejsce, gdzie moglibyśmy się integrować w lokalnej społeczności. Budowane jest coraz więcej bloków i chcieliśmy tych nowych ludzi, ludzi też lepiej poznać, a takie miejsce idealnie się do tego nadaje. W pierwszym roku został projekt, niestety nie, nie, nie dostał tyle głosów, co miał dostać, ale w kolejnym się udało.
Tych zielonych projektów w budżecie obywatelskim realizujemy bardzo dużo. Rokrocznie mamy wrażenie, że jest ich więcej. To bardzo cieszy, bo to pozwala realizować takie zamierzenia, które są inicjatywą mieszkańców, które odpowiadają na potrzeby mieszkańców, a to miejsce, w którym się dzisiaj spotykamy, jest żywym tego dowodem. Ogrodnictwo społeczne kwitnie w Krakowie. Takich ogrodów jak ten mamy już dwadzieścia pięć, więc pozostając w tej ogrodniczej nomenklaturze cieszymy się, że dzięki B O taka idea zakwita, kiełkuje, rozrasta się i tych osób parających się ogrodnictwem społecznym i uprawianiem własnego kawałka ziemi w mieście przybywa.